Witam ponownie przy serii Fallout cztery. Kontynuujemy tutaj nasze zadanie poszukiwania zaginionego patrolu. A gdzieś mieliśmy bliziutko do, do transportu. Tutaj mieliśmy ośrodek szkolenia Gwardii. Tutaj jest miejsce, które my mamy przeszukać. Wezmę, zabiorę ze sobą tutaj pancerz wspomagany. Trochę znaleźliśmy rdzeni, o ile pamiętacie. Także jakiś tam zapasik się zrobił.
Smashing.
Tak, siedem, praktycznie siedem do końca naładowanych, więc troszeczkę pochodzić możemy.
Look out!
Skaczemy. Super mutanci. Ciekawe, co tam właśnie spotkamy. Yy, bo raczej tak sobie tam nie wejdziemy. Yy, może to będą zombie, a może syntyki. Ciekawe, dlaczego tutaj właśnie wspólnota tak bardzo się z nimi nie, nie lubi. Ciekawe, czy ten jakiś tam wątek będzie poruszony z tymi syntetycznymi ludźmi. O, sygnał S O S załączamy. Radyjko, sygnał alarmowy. Lecimy dalej. Sobie może wyciągnijmy od razu broń. Co nas tam czeka? O, coś tam łazi. O, super mutanci. Nie będzie łatwo. Tutaj kolejny. Oho, trochę ich jest. Tu coś łazi, o, jakieś zwierzę. Jest ten eksplodującą łapą. Tutaj ten do niego schodzi czasami. To przydałoby się ich naraz sprzątnąć. Dobra. E, tutaj wyjście. Jeszcze tego nie robiłem, ale może sobie tym razem pomożemy jakimiś minami na przykład. O właśnie. Przypiszmy może sobie od razu tutaj tak. Mam jakieś granaty. Granaty są. Dobra. Zakradnijmy się nieco. To, żeby to było troszeczkę bliżej. Żeby oddać tam strzał do tego kolesia. Celny. Fajnie by było, jakbym tam tą atomówkę, że tak powiem, podręczną rozwalił. No to mniej więcej tak wygląda. W ukryciu, w ukryciu, w ukryciu.
No one cares. Stupid mutant. What you say? Ha! You deaf and stupid. Useless mutant. Fight me. Uh, I not fight you. Someone there. Not worth it.
It's sad this level of technology is like a lost art.
Oho.
What was that?
I zaczęło się, kurde. Za blisko podeszłem. I mnie wykryli.
Ła! Coś ta jednak mi nadała. O kurde, biegnie ten eksplodujący. Dobra, przydałoby się go w łapę trafić i to szybko. Jest! Dostał, super. Wow, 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 wow. Co tu się dzieje? O kurde. Nabroiliśmy co nieco. Ale dalej tam coś biega. Tutaj i tutaj. Tam wrócili na swoje pozycje chyba. Mam nadzieję, że się nie, nie jest tak, że się e, odrodzą w tym momencie. Materiał jądrowy, dobra. Się zakradniemy. Jeśli się uda, uwaga, czyli coś nas zobaczyło tym razem. Co jest? Mam już tego, mam granatów parę. No i coś mi się wcisło. Dobra. Ała! Walą też czegoś. O, jest robocik, to mi trochę pomoże. Spróbujmy go trafić. Zauważyłem, że trafianie w części ciała powoduje, że są uszkodzone i tutaj postacie nie mogą ich używać, albo przynajmniej używają ich w ograniczonym zakresie. Dobra, jest kolejny. Spróbujmy go granatem klasnąć. Ciekawe, czy rob- nasz robot nie dostanie przypadkiem. Dobra. Tam już nie sięgnę. Ach, troszeczkę odbiegnę. Aż ty kurde. Walą ostro. Gdzieś tu jest. O kurde, skąd on wali? Tam gdzieś. Tutaj, dobra. Cofamy się trochę może w ogóle. Niech to się uspokoi. Ewentualnie niech podejdą do mnie.
Uff, ta wszystko. Już myślałem, że coś tu znowu na mnie wyskoczy. To co to? Aha. Błotniak jakiś. Gdzie oni tam łażą? Tutaj w dwóch. To spróbuję tutaj... A, widzą mnie. Albo przynajmniej są zaalarmowani. Ciekawe, jak muszę blisko podejść, żeby na przykład granatu tak naprawdę użyć.
Come out, come out, wherever you are. Ah, waste my time.
Aha, stracili mną zainteresowanie. Ja mam niedużo, ale jakbym bardzo bliziutko podbiegł.
What's that?
Chodź, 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 chodź. A, a już się zaczęło.
Oh no, I'm not done with you. Not even in the slightest.
Noż ty kurde! Jak można było tyle razy spudłować z takiego bliska? I po amunicji. Mamy jeszcze. Gdzieś chyba tutaj jest jeden. Dobra. Jednego mniej. Wow, wow, wow. Broń laserowa. Tędy nie przejdę, więc chlub. Może się sami na ten laser przełączmy. Gdzieś tam mieliśmy trochę tej broni jeszcze i amunicji do niej. Damy radę coś rękę mu na przykład uszkodzić. O, krytyka mamy. Spróbujmy. E, niewiele mu zrobiliśmy. Kurde, odporni na tą broń. To dosyć mocno. Przełączmy się na pistolet. Tam z tego co pamiętam też nieźle za obrażenie zadawał. A ten rzeźnik. Hm.
Smashy, smashy!
No zgiń w końcu, kurde. Zjedzmy sobie Stimpaka może. Właściwie zjedzmy, zaaplikujmy sobie Stimpaka. A jak oni mogą mnie przez murek trafiać? Noż kurde. A, tu jest.
<clears throat> Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, nie pudła, pięć pudła. Okej, jednak mniej. To jeszcze ten z laserem i ten rzeźnik. Dobra, na razie po nim. Okej, kolejny wyeliminowany. Gdzieś ten jest. Tam jest jeszcze ten z laserkiem. Dobra. Tam jeszcze. Tam jeszcze, tam jeszcze, kurde. Jest kolejny. Tam jeszcze jeden. Schowajmy się tutaj troszkę bliżej może. O. Nabijmy sobie troszeczkę krytyka. Jeszcze podpalił. <laughs> O, w murek trafi, tak? A jak? Aj. Gdzież on tam uciekł? Spróbujmy krytykiem. Bach! Dostał elegancko. Ale nic to nam nie bardzo dało. Pudło, pudło. Dobra. I po kolejnym. Trochę nam rozwalili ten pancerz, ale coś czuję, że bez tego pancerza to byśmy tutaj raczej rady nie dali. Przeszukajmy od razu wszystko sobie tutaj. Może jakąś elektronikę czy coś tutaj znajdziemy. Amunicja. Łańcuchy supermutanta. Bierzemy. Zobaczmy, co to, co to jest. Ubiór.
Plus trzy, plus trzy. Znaczy plus trzy, plus pięć. Aha, nie można tego w pancerzu wspomaganym używać, tylko bez, dobra. Czyli tak, tu byłoby wszystko. Jeszcze trochę tutaj miejsc do sprawdzenia jest. Trochę też tych gadzin tutaj ubiliśmy. Tutaj się nie da wejść.
Better to pass here than
O, przy okazji znaleźliśmy
by shells.
kolesia z zadania. Skryba Faris. Dobra, zobaczmy sobie, co tam było. Różności. Holotaśma Faris, tak?
Ah, this is Ferris. It's been two hours since the Paladin left. My leg. I can't staunch the bleeding. Uh, the bullet must have hit an artery. Brandis, if you get this, I hope you made it back to Aztlán in time. There was nothing you could do for me. Ah, get to the bunker up north. You'll survive. That's all that... Uh, all that matters.
Czyli dalej musimy kontynuować nasze poszukiwania. Prowadzi tutaj jest nas tak po, po nitce do kłębka, że tak powiem, zadanie, czyli odkrywamy jedną rzecz, dostajemy zadanie na kolejne. Tutaj od razu przeszukam sobie, co jeszcze mogłoby być. Super klej, super, bierzemy oczywiście. Nic innego nie widać. Wejdźmy też na górę. Tam było coś, coś tam wisi, więc może tam było jakieś pomieszczenie.
I don't envy your
Kurde, trzeba się trochę nałazić, żeby te zadania zrobić. Co to? Vademecum amerykańskich sił specjalnych. Bierzemy oczywiście, co nam wzrosło. Gdzie wykryć dzisiaj skradasz. Super. Amunicja z zamkiem, więc może coś ciekawego się uda znaleźć. Okej.
Got it.
I tyle. Lecimy dalej. Przesuń się. Bo z tą amunicją w tej grze to naprawdę ciężko jest, z tego co zauważyłem. E, dlatego właśnie wybrałem tylko perka do znajdowania dodatkowych ilości amunicji e, <clears throat> właśnie w takich pojemnikach. Przeszukajmy jeszcze te ciała, co to było. Mięso, wyrzutnia rakiet. Okej. Samoróbka jakaś, przeróbka. A tutaj nie ma nic. Złamany pisze, po co by to komu było? <laughs> Tak naprawdę. Czy ja tu wszędzie byłem? <clears throat> Niestety wszystkie terminale uszkodzone.
If only so much technology like this wasn't lost after the war.
Tutaj chyba jeszcze nie byłem.
Civilization may not have fallen so far.
To tyle tych stacji, że człowiek się gubi. Nie, byłem. Tutaj byłem, tu byłem, zdaje się, że wszędzie byłem. Ja jeszcze tylko popatrzę sobie tutaj te miejsca po tych eksplozjach, czy nie ma jakichś części porozrzucanych po nich. Mhm, tutaj coś leży. To już zabrane, tylko deska. No dobra. Kolejne miejsce sprawdzone. To teraz tak, skoro żeśmy się tak mocno uszkodzili, to wracamy do siebie. Gdzie to ma być? Tutaj. Uuu, kawałek. Tylko tak, tutaj z tego pamiętam, to było jakieś zadanie na przykład na farmie. Musieliśmy, mieliśmy coś tam do wykonania. Może sobie po prostu od razu tutaj odwiedzę, żeby mieć na przyszłość e, możliwość tutaj szybkiego skoczenia. Tutaj mieliśmy to i to. Że, o, okej. W takim razie idziemy tam sobie od razu. Zaznaczymy sobie po prostu na mapie to, żebyśmy nie musieli się tutaj na drugi raz specjalnie dreptać, skoro już tak blisko jesteśmy. Pewnie jak z nimi pogadamy, to dostaniemy kolejne zadanie. Więc od razu tutaj z głowy będzie. Eee, broń chowamy.
You got enough caps to get me a new pair of boots?
Why? The ones you got on don't look so bad.
Mister Finch.
Hey, you!
I'm sure they've got another couple of months on them at least.
Oh, sorry. Thought you might be one of those forged maniacs, but you don't have the burns.
I need really wear them. Soles are coming off.
A group of them took over the old ironworks, and they'll shoot you just as soon as look at you.
Sometimes they flap so bad when I walk, it sounds like someone's clapping at me.
Well, maybe they're just showing their appreciation.
Who are Forged?
Wykuci.
Bunch of trumped-up raiders, obsessed with fire and metal.
Very.
That bastard son of mine, Jake, snuck out in the middle of the night to join 'em.
I might as well go barefoot with all the trouble these things cause.
What we got?
He grabbed my granddad's old sword.
It's all I need.
It's the closest thing I've got to an heirloom. If you really are with the Minutemen, and you want to help, well, it would mean a lot to me if you could get that sword back.
No dobry koleś. <laughs> Myślałem, że poprosi, żeby syna przekonać. On chce tylko miecz. No dobra.
What about your son, Jake? You don't care what happens to him?
I didn't raise my boys to be raiders. As far as I'm concerned, he's dead to me.
A dostaliśmy jednak opcjonalne zadanie.
Tell me about
Postaram się je wykonać oczywiście.
It's led by a guy named Slag. Came in from outside of the Commonwealth a few months back and started recruiting. Mostly they've just been strong-arming folks, but with how quick they've been growing, it's just a matter of time till the raids get worse.
What kind of a sword am I looking for?
One of them old pre-war swords, rigged up to shoot flames from the blade. Probably why Jake thought they'd let him join. So, what do you say?
Dobra, znajdę go.
I'll find it.
You're doing me a big favor, and I'll make it up to you as best as I can.
Okej, dobra, czyli tak, tutaj zadanie już dostaliśmy.
I heard you talking with Abraham. Did he even mention our son?
You mean Jake?
Yeah, my youngest, Jake. I guess I shouldn't call him a boy, though. That's probably part of the problem. The two of 'em were at it again, and Jake must have taken off to that ironworks like he was going on about.
Don't bring it up to Abraham. But if you find my boy, you bring him home. I'll get the two of them sorted out.
Dobra, spróbujemy, spróbujemy. Coś ciekawego tu widać. A, wszystko będzie oznaczało kradzież. Na czerwono się świeci, dobra. Nie jesteśmy tego typu
Give those forged a kid for me.
agentem.
Hi.
Heard you talking with my pa. Mom still thinks she can straighten stuff out with him and Jake, but I don't know.
What happened between them?
Well, they've been at it for years, but this last time may have been the breaking point. The Forged moved into the ironworks not long ago and started recruiting. At first things were fine, but recently they've started raiding. Jake told us he was thinking about joining them. Said he'd send back supplies to us so Dad and Mom wouldn't have to work so hard. You can probably guess how well that went over with my pa. Sorry, I know this isn't really your problem. Well, I'll be around if you're looking to trade.
You aren't gonna find my granddad's sword just standing around.
Okej, z tym możemy sobie pohandlować. Coś tam więcej o synu się dowiedzieliśmy.
Doc Weathers is guaranteed to patch up any bruises, holes, and diseases you've picked up. But I ain't got no fix for personality.
Hmm.
Are you really a doctor?
Am I a doctor? Let me show you my degree from the School of Saving Wise Asses like you. I'm a positive institution in these parts, so you need help or what?
Yeah. Take a look at me, Doc.
You have any of those symptoms? Tell me about 'em.
No, chorobę promienną może.
I think I soaked up some rads out there.
All right, let's flush your system. All done. Any other complaints?
Nie, dzięki.
No, we're done.
Off you go, then.
Okej, przynajmniej choroby promieni się pozbyliśmy.
Uh, <clears throat>
Too many miles on the road. At least the pay is terrible.
Hey there.
Make a move and I'll end you, Wastelander.
Dobra, zadanie wzięte, zdaje się, że nic tutaj innego ciekawego nie ma. Zobaczmy jeszcze tam. Odlewnia jest opcjonalne, żłobek dopiero jest tutaj i tutaj. Nie. To w takim razie skaczemy sobie z powrotem do miasta naszego, czyli do sanktuarium. Czyli znowu y, musimy coś tam zrobić dla kolejnych farmerów. Prawdopodobnie wtedy zechcą się do nas dołączyć. Y, musimy się dostać do bunkra, żeby tam y, sprawdzić, czy się ukryli zaginioni y, towarzysze z bractwa. Y, ja oczywiście tutaj już zakończę ten odcineczek, żeby właśnie nie były te, te odcinki za długie. Oczywiście spotkamy się już niedługo. Ja w tym czasie sobie po prostu wszystko tutaj ponaprawiam, chociaż może nie, może to na, na nie, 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 nie będę tak robił takich tych rzeczy. Spotkamy się, jak po prostu zacznę tutaj kolejny odcinek i, i wtedy to wszystko będziemy kontynuować. Razem łącznie z naprawą, jakimiś tam przeróbkami, żeby nic was po prostu nie ominęło. A na razie żegnam się z wami, trzymajcie się i do następnego.